Hej, witajcie ponownie w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym na PS2. No i tak, teraz sobie idziemy właśnie tam z Ronem do Hagrida. Czy no nie do końca do Hagrida, no po prostu idziemy sobie znaleźć, wiadomo, resztę składników. Inaczej nas Snape zabije po prostu. A Snape potrafi <laughs> być naprawdę, no jest jaki jest. Także dzisiaj sobie znajdziemy te dwa pozostałe składniki. Mi się wydaje, że następny dzień nawet będziemy mogli zrobić, bo spójrzcie. Tutaj trzy zadania mamy wykonane. No zobaczymy jak się to z tym wszystkim wyrobimy oczywiście. W każdym razie tak. Już w ogóle czuję się, jakbyśmy się coraz bardziej tutaj zupgrade'owali, bo po prostu już choćby przez to, że mi się sloty na zaklęcia skończyły.
Mr. Potter, tell me, what would I get if I added powdered root of asphodel to an infusion of wormwood?
I don't know, sir.
Pity. Clearly fame isn't everything, is it, Mr. Potter? I do hope you managed to collect the ingredients I asked you for. I'd hate to have to deduct house points.
Ojeju, jaka... Byłoby mu zdecydowanie przykro, gdyby odjął punkty Gryffindorowi, no. Zdecydowanie, prawda? Miałby sadystyczną przyjemność z tego. Ale tak. Ach, błonie Hogwartu. Lubię tą lokację, ale powiem wam, że tutaj jakoś dziwnie wszystko się rozmywa. Pewnie też to widzicie. I przez to wygląda to, no cóż, no trochę dziwnie. Ale wciąż bardzo ładnie to zrobili. No i tak, moi drodzy, mam nadzieję, że jak poprzednio nie będę kasztanem i nie będę myślał, że gra się glitchuje, kiedy tak naprawdę ja robię coś źle. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko pójdzie dobrze.
Hagrid, you know all about magical creatures. Do you know anything about that dog on the third floor? Fluffy?
Yeah, he's mine. Bought him off a Greek chappie I met in the pub last year. I lent him to Dumbledore to guard the...
Yes?
Never mind, that's top secret, that is. You forget that dog, and you forget what it's guarding. That's between Professor Dumbledore and Nicholas Flamel.
Nicholas Flamel? Why does that name sound familiar?
I shouldn't have said that. I should not have said that. I think you'd better get your ingredients before it gets dark.
Upsi, upsi, Hagrid się wygadał, jak to mówił w filmie. Mam za długi język. Mam za długi język, za długi język. Dobra, idziemy szukać tych dwóch pozostałych składników. Do mojego ulubionego miejsca, w którym skasztaniłem. Zaraz, to było odcinek temu, czy dwa odcinki temu? Chyba dwa odcinki temu. Nie wiem, bo teraz już mam kompletnie inną sesję nagrywania, to wiecie, to nie do końca wiem. Huh, już myślałem, że mi się nie wczyta. Wiecie, różne rzeczy potrafią się tutaj dziać. Dobra, jak widzicie, wróciliśmy tutaj i teraz mamy Spongify, więc możemy się dostać, o właśnie tutaj i kurde, oczywiście nie umiem tam skoczyć. Ale tak, dosyć ciekawy właśnie koncept, bo mamy nowe zaklęcia, mamy powody, żeby wracać do tych miejsc i odkrywać nowe sekrety. No tylko, że to jest akurat ścieżka fabularna, prawda? Jak widzicie, w teorii mamy wszystkie zadania zakończone, ale musimy zdobyć te składniki, to wiadomo, sobie tutaj zdobędziemy. Chociaż bardzo możliwe, że jest to opcjonalne. Okej. Zaraz zobaczycie w ogóle, gdzie my jesteśmy.
Bowtruckles! They're bound to be guarding the Wiggentree bark.
Jesteśmy tutaj. O, widzicie? Tam byliśmy na dole, tamte gnomy wrzucaliśmy do tej dziury tam niedawno. A teraz jesteśmy tutaj u góry. Ach, no właśnie. O Jezu, co tu się dzieje? A no tak, muszę jeszcze najpierw tego wykończyć. W ogóle coś kojarzę chyba z Komnaty Tajemnic na PC, to o ile dobrze pamiętam. Coś tam było, o Boże. Zaraz momencik, bo ich to trzeba sposobem, do nich to trzeba naładować właśnie na nich zaklęcie. Z tego co pamiętam, ale także... O właśnie, już się udało. Także ich to trzeba sposobem. Jak pewien złoty człowiek powiedział, sposobem jak klienta. Pozdro dla kumatych, ale to nie wiem ile osób to <laughs> załapie tak naprawdę to nawiązanie. Możecie zgadywać w komentarzach. Oh, come on. A, dobra, już. No, powiem wam, że trochę ciężko załapać, kiedy oni umierają właśnie. Ale jeden z nich będzie miał tą korę. Ciekawe który. Na pewno nie ostatni, żebyśmy mogli wszystkich ich zabić. Zdecydowanie. I zaraz zginę, bo jestem debilem. Sobie nie odnowiłem życia, chociaż nie miałem za bardzo okazji, więc...
Ech, przeklęta gra, która zapisuje zabrane życie. Kto to wymyślił? Stracisz życie, zapiszesz to, zapisuje ci się stracone życie. Nie może być jak w Kingdom Heartsie, gdzie odnawia nam się życie, kiedy wchodzimy z save pointa. O nie, nie, nie ma tak łatwo, nie ma. A widzicie, coś dropnął. Jezu, już myślałem, że spadnę. Co my tu mamy? To jest, proszę państwa, eliksir wigenowy. Znaczy, no, Boże, składniki. To jest kora drzewa wigenowego. Tak, no na pewno znaleźliśmy eliksir, który tak wygląda. O, i spadliśmy i magicznie pojawiła się tu płyta Spongify. Ale dobra, pokażcie, co tu ma.
A pumpkin pasty.
W tym to nigdy nie ma nic ciekawego. Zwłaszcza jak się nie stuprocentuje gry. Hopsa. To jest w sumie jeden z tych jedynych Harry Potterów, tych pierwszych, co w sumie karty to tutaj grają bardzo małą rolę, bo no niby się je zbiera, ale można mieć ich tyle duplikatów, że jeszcze można nieskończenie zbierać te karty w ogóle. Więc XD. Ale dobra, teraz będziemy się wracać tędy, bo tutaj już zebraliśmy wszystko. Ja wam właśnie pokażę, gdzie jest trzeci składnik. Tak, tak, wiecie, teraz wyjątkowo akurat wiem, co robić. To wcale nie tak, że wpadłem na genialny pomysł sprawdzenia longplaya przed let's playem i sobie przypominania wszystkiego, ale ciii, ciii. Dobra. Wchodzimy sobie tutaj do tego czegoś. Stodoły chyba. Czy to wygląda jak stodoła? No. No, powiedzmy. A to nie jest przypadkiem chatka Hagrida? Nieważne. Nie, za duże jak na chatkę Hagrida. Nie wiem, co to jest. Boże, czemu ja rozwalam pojemniki z fasolkami, kiedy i tak nie mogę ich zdobyć? O, czekajcie momencik. O, widzicie, już trzeba przestawiać zaklęcia. Alohomora. Myślę sobie, czy Lumosa sobie nie zabrać, bo i tak nie szukamy sekretów, nie świecimy cały czas tym Lumosem. Więc może to jest faktycznie dobry pomysł, żeby zamienić sobie właśnie, że Alohomora będzie na trójkąt, a na kółko będzie Spongify. Mi się wydaje, że to będzie właśnie lepszy pomysł, bo tych dwóch używamy właśnie częściej. Ale tak. O, skrzyneczka.
Wow, fasolka. <laughs> Szkoda, że mamy pełen bak cały czas. I w sumie może powinienem to na coś wydać w sklepie. No, może by mi to dobrze zrobiło. Ile dobrze pamiętam, są właśnie upgrade'y życia. To by mi się przydało. O, kwiatusek. Dyptan. No dobra.
Doxies! Lots of them.
Lafiryndy, co? O Boże, co? Jestem ciekaw oryginalnej angielskiej nazwy. Ciekawe tłumaczenie zrobili. Lafiryndy. Uff. Normalnie powiało takim polskim tłumaczeniem gier właśnie z początków lat 2000. <laughs> Wtedy właśnie takie tego typu tłumaczenia były. <laughs> Rayman 3. No dobra, słuchajcie, my sobie zakończymy już ten dzień, bo mamy już wszystkie składniki, więc no nie ma sensu gdzie tam się wałęsać więcej, więc zakończymy sobie po prostu dzień. Powie mi ktoś, jakim cudem niezmiernym, pomimo że oblewam te testy, nie staram się w ogóle. Zresztą nie oblewam, ale nie staram się i tak mamy więcej punktów od Slytherinu. XD. No niby niewiele więcej, ale <laughs> XD i tak. No dobra. Więc tak, nasze zadania to są, no to jest ich brak. Ale zaraz się dowiemy, co mamy robić.
Come on, Harry. The Halloween feast is about to begin. Let's get to the Great Hall.
Jej, Halloween, właśnie. Halloween. A, ci, którzy oglądali film, chyba wiedzą, chyba pamiętają moment z Halloweenem. Ale tak. Ponownie mamy taką sytuację, że kończymy dzień i budzimy się w nocy. Dobra, no czyli mamy tak. Czyli mamy tak, idź na ucztę z okazji Nocy Duchów, wielka sala, no i spoczko, dobra, to lecimy. Na sam, samiuteńki dół. Właśnie ciekawe, ile mi się dni i nocy uda skończyć właśnie w tym odcinku. I cyk, parter. Sala wejściowa. No dobra, to ta wielka sala, z tego co pamiętam, to... A, tutaj jest, no bo wielkie drzwi, no tak. Geniuszu Sebastianie.
Where's Hermione? Parvati Patil said she wouldn't come out of the girls' bathroom on the second floor. She said that she's been in there all afternoon crying.
Troll in the dungeon! Troll in the dungeon! Thought you ought to know.
Silence. Everyone will please not panic. Prefects will lead their house back to the dormitories. Teachers will follow me to the dungeons.
I've just thought. Hermione, what about her? She doesn't know about the troll.
No, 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 jak widzicie, niezłe dymy. W Hogwarcie to nigdy nie jest nudno, zawsze coś się tutaj dzieje, zawsze, za każdym razem. Nie ma po prostu miesiąca bez jakiejś zadymy <laughs> porządnej. Nie no, bez przesady w sumie. No dobra. Uratuj Hermionę przed trolem. No to lecimy. Na drugim piętrze, właśnie, na drugim piętrze. Przecież jest na drugim piętrze. No dobra, racja.
Bo już się zastanawiałem, gdzie tu iść. Czy tam właśnie w lochy, czy tu. Przecież mówili na cutscence. Na jakże pięknej cutscence z polskimi napisami. Ach. Lubię tą grę, wyręczają mnie, wiecie? Lubię tą grę, naprawdę. Lubię być wyręczany. Problem w tym, że będzie właśnie śmiesznie, bo jak będę robił Komnatę Tajemnic, którą będę robił po tej grze.
How could a troll get in? Don't ask me. They're supposed to be really stupid. Can you smell something? I think the troll's left the dungeon. It's in the girls' bathroom. Hermione!
Upsi. Znaczy to, co chciałem po prostu powiedzieć, teraz jeszcze szybko powiem, bo pewnie mi cutscenki przerywają, że z Komnatą Tajemnic to będzie inaczej. Bo ta gra jest po angielsku. W sensie na PS2. I będzie tak zabawnie, bo kamień filozoficzny robię najpierw, bo wiadomo, no chronologia. <laughs> Potem robię, znaczy no i tu są polskie napisy normalnie oryginalne, a potem robię Komnatę Tajemnic, która już jest po angielsku. No, to będzie przezabawnie wyglądać. No a potem Więzienie Azkabanu, który ma polski dubbing. Fajnie. <laughs> Super po prostu.
Hermione, move! Help! Help!
No i mamy boss fight. Jej. W każdej wersji tej gry jest inny po prostu. Na czym polega ten boss fight? To chodzi tutaj o to, że po prostu musimy zasilać te pola Spongify i musimy liczyć po prostu, aż ten troll walnie maczugą w te pole Spongify i nie walnie w nas.
Hit that Spongify symbol, it will be stunned, but only if you get out the way at the last minute.
No właśnie i tak Ron nam wytłumaczył, więc whatever. Walniesz w to? Proszę, walnij, ale nie w tę stronę. Gościu.
Harry, you must cast Spongify on a Spongify symbol when the troll is near and try and get it to hit you.
Ech. Ten koleś nie będzie ze mną współpracował, ja to wiem. Ech. No chodź, chodź, chodź. Powspółpracuj trochę ze mną. No gościu, proszę cię.
Harry, if you manage to get the troll to hit that Spongify symbol, you could stun it.
No co ty nie powiesz? Tylko jakby to było takie proste.
O Boże. Wiecie co, ja chyba się dam zabić po prostu. No to będzie już lepszym pomysłem, bo tak to po prostu zginę później i będzie jeszcze większy płacz i zgrzytanie zębów, a tego nie chcemy. A teraz mi przynajmniej życie do połowy zregenerowało, to zawsze coś. No, o, no ej. No weź. Czemu mi nie łapie? Ha, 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 jak ja nienawidzę klątwy let's play la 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 la. Ha, ha, ha. O, może teraz się uda. Wow. Raz się udało, teraz jeszcze, nie wiem, 4-5 razy. Ło. Ale łatwy boss fight. No, ej, tak się nie robi. Błagam, powiedzcie, że jest checkpoint. Noż do... Ech.
Harry, if you manage to get the troll to...
That's done it. Do it a few more times and we can escape.
Nie wiem, jakim cudem to go ogłuszyło, ale wracamy do punktu wyjścia, można tak powiedzieć. Znacie pewnie ten termin z mojego let's playu z Crasha 1. Cały czas tam, tak tam mówiłem. Ciekawe dlaczego. Chodź. Chodź i weź nie strzelaj niczym. Błagam, nie rób tego. No coś mam właśnie przeczucie,
It's getting weaker.
że on właśnie walnie jakimś kamieniem jak teraz. Chodź, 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 chodź. Nie, bo on mnie zaraz zabije. Wiecie co? Zrobimy po prostu taki myczek, że ja sobie wskoczę tutaj na górę.
That's done it. Do it a few more times and we can escape.
Może tutaj cokolwiek znajdę ciekawego. Chociaż znając życie, kiedy będę otwierał tą skrzynkę, to on mnie zabije.
Pumpkin pasty.
Heh. No. Życie odnowiło, więc...
Harry, look! The troll is stunned. Keep going.
Walniesz? No oczywiście, że nie.
Harry, look!
Ha, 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 ha. Po więcej życia, po więcej życia, bo nie umiem w to grać. Ha, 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 ha.
Dung bombs!
Łajno bomby, no to mi zdecydowanie odnowi życie.
Come on, Harry! It's getting weaker!
Ech. Za co to? Dlaczego oni robią takie sadystyczne boss fighty w grze dla dzieci?
Dung bombs!
Dlaczego? No czemu znowu łajno bomby? Ja chcę się uleczyć. Halo. Nie chcę żadnych... Nie chcę żadnych łajno bomb. To mi nie pomoże, to mi tylko wszystko utrudnia. Nie, idź stąd. Idź stąd, nie lubię cię. Idź stąd.
That's done it. Do it a few more times and we can escape.
Sobie po prostu popatrzycie, jak się męczę. O, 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 chyba się... O, udało się. Ej. Ej, on serio oberwał. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra.
A cauldron!
Cake.
Proszę. O, no, dzięki. Trochę mi odnowiło. Nie tym razem, tym razem nie dam się rzucić kamieniem, nie dam się ukamieniować, tym razem, o Boże. Nie, ale powiem wam, że tak szczerze nie czuję stresu jakoś specjalnie. Może dlatego, że mam dzisiaj dobry humor. Idealnie, żeby mi go zepsuć, co? O! Hej! Niespodzianka. Czy ja naprawdę jestem takim dzbanem, że... A nie, nie jestem dzbanem. Mi się wydawało, że jestem jednym wielkim dzbanem i nie ogarnąłem, że po prostu można stać w miejscu. Ale okazuje się, że chyba to był po prostu czysty fart, że on wtedy w to uderzył akurat. Uuu.
One more like that should be enough to finish it off.
No wiem, ale on teraz włączył mu się tryb agresji, desperation move i tak dalej. No i ciężko. Jezu. Naprawdę ciężko. Dobra, chodź tu. Nie. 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 No nie. No nie. No nie, tak się nie robi. Ej. Ej, ta metoda chyba serio działa. No poważnie. Chociaż zapewne teraz będzie pech.
One more like that should be enough.
O mój Boże. Teraz się zaczęło. Ech. Zacząłem gadać. Czyli zacząłem już chcieć to normalnie nagrywać. <laughs> To dostałem za to karę. Ech. No ej. No weźcie. No ej. No proszę cię. No weź. No zlituj się.
Come on, Harry, it's getting weaker.
No wiem, że słabnie. Jeju, wkurza mnie to, bo oni gadają cały czas do mnie takie rzeczy, jakbym był jakimś dzieckiem po prostu, który nie wie, jak grać w tą grę, a tak naprawdę ten boss fight jest strasznie trudny i to jest takie absurdalne trochę. Aż moje PS2 zaczęło głośniej chodzić, chyba się wkurzyło.
One more like that should be enough to finish it off.
<clears throat> O, może się uda? O, udało się. W końcu.
Is it dead?
I don't think so. Just knocked out.
Wicked.
Dobra, spadamy stąd.
Oh, my goodness! Explain yourselves, both of you.
Well, what it is...
It's my fault, Professor McGonagall.
Miss Granger!
I went looking for the troll. I read about them and thought I could handle it. But I was wrong. If Harry and Ron hadn't come and found me, I'd probably be dead.
Be that as it may, it was an extremely foolish thing to do. I would have expected more rational behavior on your part, and I am very disappointed in you, Miss Granger. 5 points will be taken from Gryffindor for your serious lack of judgment. As for you two gentlemen, I just hope you realize how fortunate you are. Not many first-year students could take on a fully grown mountain troll and live to tell the tale. 5 points will be awarded to each of you for sheer dumb luck.
Perhaps you ought to go. It might wake up.
Good of her to get us out of trouble like that. Mind you, we did save her from a full-grown mountain troll.
Thanks.
What are friends for? That was exhausting, Harry. I'm off to bed. See you later.
See ya later, alligator. Dobra. To tak, teraz możemy sobie noc zakończyć, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Więc myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek, zapisać sobie na wizji i tak dalej, i tak dalej. Zapiszemy sobie tutaj, na tym drugim zapisie. Warto mieć dwa zapisy, bo zawsze coś się może źle nagrać i tak dalej. No to dziękuję wam za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w następnym odcinku. I kamera coś wariuje. W każdym razie trzymajcie się i cześć.